Dzisiaj wszystko się rozstrzygnie. Mecz rewanżowy finału.
Witamy i zapraszamy serdecznie. Myślę, że czekają nas niezapomniane emocje. Madryt to nie tylko Real, ale i Atletico. To kluby, które podzieliły między siebie miłość mieszkańców Madrytu.
Ale Darek przyzna, że tam jeszcze jedno jest kryterium tej miłości. Kryterium zamożności. Real jest klubem bogatszych warstw społecznych, a Atletico klubem biedniejszej części Madrytu.
Mecz poprowadzi Valente Larrazabal. Sergio Ramos. Toni Kroos. Luka Modric. Mandzukic. Oddaje strzał! Świetnie się spisał. Bramkarz mu dziękuję. Modric. Szkoda, że nie opanował tej piłki. Toni Kroos. Czy to zdecydował się na strzał? Jest pierwsza bramka w tym spotkaniu. 14. minuta i pierwszy gol w tym meczu. Raul Garcia. Okazja na dośrodkowanie. Dośrodkowanie. Szansa Atletico, rzut rożny. Godin! No w tej akcji do szczęścia zabrakło mu kilku centymetrów.
Tak, wyskoczył wysoko, ale to nie wystarczyło.
Kroos. Gareth Bale. Benzema. Ależ wspaniale grają piłką. Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Raul Garcia. Dobrze próbował, ale stracił. Gareth Bale. Toni Kroos.
Dobrze wyszedł, spokojnie złapał piłkę.
Ale łapie ją z taką łatwością, że wstyd dla strzelającego.
No zobaczmy, czy sobie poradzi. Mandzukic. To uderzenie w stronę bramki. Modric. Gareth Bale. Jest szansa na... Musi tylko ograć bramkarza. Będzie strzelał. Brawo! Gol! Mandzukic.
En el minuto 34, número 9, Karim Benzema.
A teraz przy piłce Cristiano Ronaldo. Thiago Silva. Rodriguez. Toni Kroos. Kroos. Raul Garcia. Trzeba przyznać, że sprytnie się uwolnił. Fernando Torres! Strzał był niecelny. Da Silva. Da Silva.
Van a añadir 3 minutos de juego a esta parte.
Sergio Ramos. Marcelo. Koniec pierwszej części spotkania jest 2-0. W tej walce o prestiż, o dominację na razie minimalna przewaga jednego z odwiecznych rywali.
Se recuerda a los aficionados que en el estadio el resumen de las mejores jugadas del primer tiempo.
Piłkarze Atletico Madryt rozpoczęli drugą połowę.
Gracias.
Thiago. Ma czas i miejsce. Mamy centrę do Mandzukicia.
Czy to wykorzysta? Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Ależ wspaniała bramka. Jest replay. Który to już gol dla Królewskich?
Nie wiem właściwie, chociaż oczywiście widać wynik, ale to prowadzenie jest ogromne, wysokie.
Marca el Real Madrid en el minuto 52, número 7,
Tylko potwierdza, że jest to gra do jednej bramki.
Fernando Torres.
Cristiano Ronaldo.
Dobre przejęcie, brawo. Ach, ładnie tam chciał dograć, ale rywale byli szybsi. Luka Modric. Cudowna seria podań, jestem pod wrażeniem. Sergio Ramos. Marcelo. Marcelo. Da Silva. Sergio Ramos. Marcelo. Da Silva. Rodriguez. Sergio Ramos. Kroos.
Les recordamos que no
Dobre odebranie piłki bez faulu.
se permite la entrada de Muchas gracias.
Toni Kroos. Da Silva. Sergio Ramos. Marcelo. Oddaje piłkę koledze. Thiago Silva. Kroos. Sergio Ramos. Marcelo. Odegrał ponownie piłkę. Toni Kroos. Rodriguez. Kroos. Modric. Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Raul Garcia.
Dobrze, uwolnił się spod opieki. Wrzucił w pole karne. Dośrodkowanie, ach, może być groźnie.
Cambio en el terreno de juego.
Dobre, skuteczne podanie. Sergio Ramos. Ładnie wymieniają podania. I kolejne znakomite podanie.
Naprawdę dzisiaj cały zespół gra dokładnie.
Wymiana podań między dwójką graczy. Rodriguez. Kroos.
Solo un minuto en concepto de tiempo añadido.
Wyraźnie opadł już sił, nadaje się do zmiany. Marcelo. Koniec spotkania, pewna wygrana 3-0.
Nota informativa. Debido a problemas técnicos, la estación de metro más cercana al estadio se pone a disposición de
A więc udało się im, zdobyli puchar, sporo przeszli, ale opłaciło się.
I naprawdę zasłużyli na tę wygraną.
todos los aficionados una línea de autobuses gratuitos que les llevarán hasta la parada de metro más próxima.
Wyrazy uznania.
Disculpen las molestias.